Siedzi! No dobra, piątka główka i taki wielki. Co wy na to? Siedzi! Zapiął! Coś atakuje, o! Siema mordeczki! Chwilę mam z rana, jadę zobaczyć, czy coś bierze w nowych miejscach. Chuj, że pokrzywy po jaja. Damy radę, kierba. <laughs> I haszczy i oni. A wiecie jak jest, to tam w ogóle nie jest pogłębiane, czyszczone. Mam nadzieję, że za to się w końcu wezmą, bo się biorą od 17 <laughs> lat. Dobra, widzimy się na wodzie. No to jestem. Zacznę od czegoś takiego. Tutaj przepchało ten wszystki syf w tamtą stronę. Przypominam o tych wędeczkach. Znaczy przypominam, jak zapomnę dać linka, bo przeważnie daję, ja wiem, że zapominam. Z AliExpressa biorę sobie w komentarzu. Przeważnie podaję, tak? A jak zapomnę, to mi oznaczcie i wtedy dostaję informację, a tak jak napiszecie, to muszę wejść w komentarz, a mam tysiące komentarzy dziennie, więc sobie wyobraźcie, że dużo przemijam. Tak samo plecioneczka, przynęty, wszystko z AliExpress, nie? Ten kijek składany, spinning, no zajebista sprawa, ale przepchało ten cały syf. Tylko że tam się zatrzymał. Zobaczymy, czy tu na wejściu coś będzie skubać, aczkolwiek fala. Niedobrze, jak fala jest, kierba. Ale zobaczymy. O Jezu, no i te buły. No właśnie, to jest ta wada, jak macie 2 gramy, no to niestety. Ale robi się buła taka, że hej. Ciężki temat jest, w ogóle wały są już niekoszone. Zobaczcie, co się dzieje, nie? A żuławy nie mają nurtu. To woda bardzo powoli płynie, jedynie jak wiatr jest. I co z tego, przepchał kawałek, a dalej wszystko stoi, nie? No i fajnie, tam widzę, że nie ma tam fali. To może tam coś wpadnie. Zobaczcie, jakie pchaszczury, nie? A byłem na rzece Tyna, to nie da się, tam po samą szyję już jest ziele, plus ta rosa. To sobie wyobraźcie. Dojście, no co jakiś czas jest wydeptane przez ludzi. Jakby tu nikt nie łowił, to kurba, ten tasak i jechana, nie? Masakra, zobaczcie, jak to wygląda wszystko. Teraz mam fajne miejsce, gdzie się kończy osoka, całe ziele. I patrzcie na to. Ciekawe, czy w ogóle dojdę. Tak się u nas robi miejsca. Na Żuławach. O matko. Patrzcie, co się wyprawia. Ciekawe, czy zaraz w wodzie nie będę. Nie jest źle na razie. O, kierba. Wodę już widzę, ale mam gumowce dosyć wysokie. Nie mam woderów. Nie chce mi się w tych kondonach łazić. Nawet nie mam, musiałbym kupić. O, patrzcie. Doszedłem. Kurwa. Do samego końca. Mogłem wziąć ten tasak mam, albo do żywopłotów na baterię maszynę. To by poobcinał to, nie? Kurde, ale woda nie chodzi. Czy to...
Niech mi ktoś powie, że niszczę przyrodę. No ja chcę połowić. Płacę za to. O, woda chodzi. Dobrał, idę po wędzie. Dobra, zrobiłem sobie miejsce. Łopany. Żeby tu dojść było to aż się zmachałem. Trochę wody. Ale dochodzę do brzegu. Rzucamy. Woda tu troszeczkę pracuje, więc mam nadzieję, że jakiś większy okoń dzisiaj się trafi. A może i szczupły, kurwa. Mam trochę ciężejsze główki. Później założę. Zobaczymy najpierw na lżejszą główkę. Niech to nie. Przy takich krzaczkach no lubią siedzieć okonie, nie? Zobaczymy. O, jakie fale się ładne robią. O, coś atakuje. O! Patrzcie, co się dzieje. Co tu się dzieje? Tylko że to żyłkę stuka, a nie przynętę. Ale numer. Dobra, zmienię na killerka mojego. To jest killerek, nie? Już wam pokazuję, na które najlepiej biorą. Muszę je domówić na AliExpressa, bo mi się kończą. Te takie żelkowate. I te. I ten. Te też takie żelowate, zobaczcie. Elegancko. Zakładam, rzucamy. A później mam jeszcze główki piątki. Tylko że kurde, tu jest dosyć dużo mułu, ziela. To wiecie, jak opadnie, to się to ciągnie, a piątkę szybko trzeba wtedy zwijać, nie? Trochę bez sensu. To co, myślicie, że jak pierdyknę za pierwszym, to będzie coś? No zaraz zobaczymy. Tu cyk. Niech opadnie trochę. O, już po zielu leży, na zielu już leżało. Ale zobaczymy, czy się tam nie zahaczyło. Wiecie, czasami się znowu coś atakuje. Patrzcie. Ale kurde, atakuje żyłkę, nie? Siedzi! Siedzi pierwszy. Ło! I to ładny okonek. <laughs> Haha! I takie akcje lubię. Zobaczcie. Kurde, ja miarkę muszę zrobić na wędzi. No, taki dwudziestaczek spokojnie ładnie łupnął. Piękny okoń. Kurde, wpadł do wody. No to się zdziwiłem naprawdę. Pierwszy taki okoń, szok. Dobra, teraz na wprost się popłoszyły, czyli spróbujemy w lewo. Czy coś siedzi? Ziele siedzi. Ej, są i ryby. Walą ryby, tylko że no dużo jest ziela z tej strony. Trzeba dosyć szybko ściągać. Nie no, te robaki robią robotę, nie? Na jesień.
Znowu było. O, ale stuknął, tu coś siedzi, pany. I panie oczywiście, kochane kobietki moje też oglądają. Stalewiaka wyczyny. Z budowy i z ryb. Dobra, nie gadaj tak głośno, ryby płoszysz. No właśnie, ponoć się ryby płoszy, jak się gada, to nie gówno prawda. I tak biorą. O, znowu było zajad. O, znowu. <laughs> Siedzi! To ty byłeś taki zaczepnik. No mniejszy troszeczkę. Malutki. Ale widzicie, jak ładnie cyka. Też pamiętajcie, zależy od dnia, ale przez tyle czasu sobie łowię, wyselekcjonowałem sobie te przynętki. Mam na przykład ze 300 przynęt. No i najlepiej działają takie swoje wybrane, wiecie jak jest. Dobra, teraz uwalimy na wprost, powiedzmy, tam troszkę w lewo, pod te krzaczorzy. Jak myśli, ta będzie, co? Ciekawe, co tą żyłkę ganiało. Pewnie też drapieżnik, no bo jak? Siedzi następny. Ło, panie, dzisiaj to Eldorado jest, ale malutki. No dobra, piątka główka i taki wielki. Co wy na to? <laughs> Tylko będę musiał... O, szybko, szybko zwijać. No, kurba. Ciekawe jestem na piąteczce, co to będzie. Szybko z łączkiem mam takie, zobaczcie. Bajeczka z tym jest, o. Cyk. Oczywiście skąd? Made in China, machen. Dobra. Walimy trochę tam dalej. Łopanie, piątka to lata. No to zobaczcie, Chińczyk składany. Piąteczką też ładnie lata. To musiałoby być już naprawdę większy łokuń. O, i po zielu ciągnę. Musiałbym naprawdę szybko ściągać. Kurde, która to ryba tak zadąży za tym? O, było. Coś tam stuknęło, ale... No będzie, musi być to ładny okoń wtedy. No właśnie, i to co właśnie mówiłem. Ziele. Ziele, panie i panowie. Ziele zielsko. Ale leci fajnie, na drugi brzeg prawie. W sumie jakbym się zamachnął, to bym przerzucił, no ale po co? Kto mi to wyczepi tam? No muszę mega szybko ściągać. Ziele. Próbują, czuję na szczytówce, że no coś próbuje, nie? No ale no ma problem. Dobra, w tamtą stronę teraz. Łopanie na połowę, cyk. Na to to się może szubcior, kurde, połasić. Jeśli tu jest, oczywiście. Ale ptasiory słychać. Chyba to za szybkie prowadzenie będzie, pany. Coś tak czuję. No ale nie mogę zwolnić tempa. Chyba że założę tą przynętę na główkę trójkę zaraz. O! I zobaczymy jeszcze na trójeczce, nie?
Siedzi! Siedzi! Zapiął się jednak! Łopanie! <laughs> Ale ma podnietę dzisiaj. No i znowu ładny okoń. Wow, koło dwudziestki. Kurde, nawet tak szybko, a spróbuję trochę wolniej. O, patrzcie, jaka przynęta. Nie no, piękny okonek. No to jeszcze trójeczki nie założę, jeszcze zaraz na piątkę rzucę. Jak to ślicznie lata. O panie, kołowrotek byście chcieli wiedzieć pewnie. To jest Yoshida FD 158. Ziele. Ziele jak ciągniecie, to czuć, co to. Dobra, zmieniam główkę, bo to był chyba przypadkowy okoń, <laughs> kurde. Dwójeczka główka, bo trójka już nie pamiętam, ale raczej dwójeczka, bo 2,5 grama. O! <laughs> Hehe. Dobra, będzie można wolniej trochę prowadzić. A się odseparuje te gówniane, malutkie okonki, wiecie, o co chodzi. No jak jest dzień na takie większe, a mało się zdarza. O, było, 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 było. Jest ich tam siedzi, patrzcie, co się dzieje w ogóle, o. Atakują normalnie żyłkę. Jest, był. Ależ kurde, jak atakują. Nie no, masakra jakaś. Uciekł. Za ogon złapał, bo za długie dla niego było. Łokierba, miejsca zmniejsza, chociaż zmieniać nie muszę. Ale widzicie, wyrobiłem sobie miejsce, w którym ludzi nie było w tym miejscu. No i stoi ryba. Co to było? Coś leciało. Znowu atakują żyłkę. Jakie wariaty. No jeszcze czegoś takiego to ja nie widziałem. Żebym spinning ciągnął i... O, i na końcu cyk. <laughs> Nie, no wariaty. Widzicie, jest taki problem, że haczyk jest trochę dalej, no musi być to ładniejszy okoń. Łapią za ogon i spadają, nie? Dobrze jest, kierba. Dobra, tam teraz rzucimy. Już słabiej się rzuca, nie? Już 2,5 grama to nie to, co piąteczka jak leci. Dobra, trochę wolniej, tylko że tam ziela było. Kuźwa. A kurwa. O, ładny! Następny patelniaczek. O, panie. No to nażarłby się już trzeci. A zawsze powtarzałem, że nie biorę, bo ryb nie ma. No ale ze 20 musiałem już takich chapnąć, nie? Nie, szkoda. Zobaczcie, jaki gruby. Niech jedzą, niech rosną. Żeby było coraz więcej. W ogóle jestem za wprowadzeniem no kill na rzekach, na Żuławach. Na Tynie, na Balewce, na Dzierzgonce, tak jak jest na Drużnie. I te ryby by po prostu wróciły. O co tu się stało się? Kierba. Awarię, nie mogłem tego rozplątać, nie? Takie tam lekkie kurniszony poleciały, wiecie. <laughs> <clears throat> Wiecie, jak jest. Najlepsze jest to, że one tak biorą do 9:00. I koniec potem. Jest następny, siedzi ładny. Łopanie. Nie wiem, czy miejsca nie zmienię, bo jak się stoi w jednym miejscu i biorą, to się nudzi, nie? Dobra, założę sobie znowu tamtego robaczka. Tego spróbujemy teraz. Spineczka, cyk. O, na ciemnego łapałem, teraz na tego żelka. No zajebiste są, mówię wam. No i śmieszna kasa za nie, nie? Po jakimś tam większym czasie, ta pineska się rozgina, ale to jest tak śmiesznie tanie, że mam tego łomatko bosko, zmieniam i następna, nie? Ten z nogami ci powiem wam, że od razu atakują. I też jest dosyć spory. Ależ to się gotuje tu, matko bosko. O, już siedzi, patrzcie. Elegancko. Dobra, idziemy gdzieś dalej, ale mniejszy sporo. Zobaczyć. A jeszcze dodam od siebie, że to takie druciaki, że tych ryb praktycznie tylko ukucie jest, nie? Mocne są i drutowate te haczyczki. Dobra, wracam, wychodzę stąd, <laughs> znaczy się. Jest następna miejscówka. Zobaczymy tutaj. No nic. Tu nawet woda nie chodzi. No dobra, idziemy dalej, kurwa. Dobra. Wydeptałem. Najlepsze jest to, że tu wierzba kiedyś żyła, ale bobry ją zjadły. No i se zdechła, ale jeszcze jest tak w miarę stabilnie, że stoję nad wodą. I patrzcie teraz, jaki mam elegancki dostęp. O panie. Jeszcze chwilę i do domu. Już się nałapałem. No i na tą większą przynętę dalej próbuję. Zobaczymy, bo się przesunęła cała wyspa. Jak widzieliście. Zresztą ktoś, kto ogląda, wpisz komentarz jakiś chociaż, nie wiem. Na przykład typu wyjdź stąd. Dobra, cicho. Ja za ogon sieknął. Jest. Jest, mister. Ciuteczkę taki 12. Zobaczcie, nawet taka rybka potrafi taką przynętę chapnąć. No ludu. Założyłem gabaret malutki, bo przestały już brać w ogóle na większy. O, w ogóle to ziele cały czas płynie i dupa już jest. Godzina już nie ta, tak jak mówiłem wcześniej.
I koniec brań, nie? Chyba że jeszcze jakieś małe sobie ciąkną. O, siedzi. Małe, nie? No już na większą przynętę nie działa, już jest przed 10. I killerka, jak ja to mówię, założyłem. Do macania, czy w ogóle okonie są. No i takie są, jakie są. Także kończę powolutku. Parę soczystych nerwów było. Wrzucam też takie wyrywki, tylko sprawdzam, czy face nie będzie blokował. Wiecie, czasem jak się zaczepi, jak się kołduny porobią, czy nie wiem, wyciągasz ziele w kółko, albo zaczepisz przy brzegu, to o panie. To ja dostaję ADHD wtedy takiego zdwojonego ADHD, nie? Ale to nie jeden wędkarz tak ma, tylko się większość nie przyzna, człowieku. Co ty, każdy wzór tylko pokazuje, jaki on jest grzeczny na rybach. Ostatni rzut, ściąganko i jadę do domciu. To jest ta właśnie chwila, gdzie ryby się skończyły. A jest godzina przed 10. Także trzymaj ta się i do następnego. O, jeszcze coś tam było delikatnie. Na